Przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim za przyjęcie zaproszenia i przybycie, bo żeby was tutaj nie było, to komu to było potrzebne. Także miło was tutaj widzieć. Serdeczne dzięki, że znaleźliście chwilę czasu.
Czy przyroda może być dobrem ogólnym? Takie pytanie zadali sobie i swoim gościom artyści, którzy zaprosili nas w minioną niedzielę na wystawę sztuki współczesnej do Szumiłowa, niedaleko Radzynia Chełmińskiego. To tu, w dwa tysiące dziesiątym roku, pan Grzegorz Jarzyński postanowił w swojej posiadłości rodzinnej stworzyć miejsce, gdzie będzie mógł realizować potrzebę piękna. W Stodole umiejscowił galerię sztuki, w której razem z zaprzyjaźnionymi artystami zrealizował już trzeci wernisaż. Galeria Stodoła to miejsce niesztampowe, niepowielające schematów i wypełnione dobrym duchem.
Szukamy formy, która wzbudzi zainteresowanie u, u przeciętnego Kowalskiego, nie tylko u miłośnika sztuki, bo przecież on też ma prawo do obcowania z tą sztuką, nie, nie tylko wybrani. A że udało się pozyskać artystów, którym też tutaj się podoba, razem pracujemy, tworzymy, to to właśnie współdziałanie zaowocowało galerią Stodoła.
Tym razem artyści zaprosili widzów do położonego tuż za płotem lasu, aby przypomnieć o relacjach z przyrodą. Czy człowiek współczesny pamięta o Matce Ziemi? Czy potrafi brać z niej proporcjonalnie? Takie pytania wzbudzały poszczególne stacje, do których prowadził dźwięk trąbki. Przed każdą z instalacji współtwórca i komisarz projektu, znany artysta multimedialny Janusz Plota, zapraszał na krótki performance. Przedstawienia artystyczne i instalacje przedstawiające ryby uciekające w panice z wody, ekologiczne drzewo przestrogi czy gniazdo jako inkubator kultury leśnej. To wszystko zmuszało do przypomnienia o nici porozumienia i zrozumienia natury.
Mamy to, co mamy, każdy z nas jest niezadowolony z tego jajka, z tej wody, który pije, z tego chleba, ale sami kupujemy to, tolerujemy to. Rolnicy stosują nawozy, które nie wiedzą, albo wiedzą, albo szybko, bo tanio, łatwo, ale potem no, są zdziwieni, że muszą trafić gdzieś do służby zdrowia, gdzieś tam posiedzieć, tak, poddychać jakimś dziwnym powietrzem.
Urozmaiceniem projektu były motywy muzyczne. Powitała nas orkiestra myśliwska, później do uszu dobiegały dźwięki trąbki, skrzypiec, śpiew i w końcu muzyka płynąca z wiolonczeli na środku stawu. Jeśli dodamy do tego wszystkiego malarstwo umieszczone w galerii i smaki Szumiłowa serwowane w plenerze, nie dziwi fakt, że projekt przyciągnął sporą liczbę widzów, oczywiście zadowoloną ze spędzonego w ten sposób popołudnia.
Po raz drugi jestem w tym miejscu, ponieważ też jestem związana ze sztuką. Maluję na płótnie od czternastu już lat i miałam okazję tutaj uczestniczyć w podobnym spotkaniu, z tym, że no nie było tak Tych elementów nowoczesnych, tej sztuki performance. Także jest to dla mnie nowość, spotkać to na żywo.
Co ważne, Galeria Stodoła to nie odizolowane miejsce dla artystów. Są oni już integralną częścią społeczeństwa. Współpracują między innymi z miejscową szkołą, gdzie w ramach tegorocznego projektu tworzyli malarstwo ścienne i przekonują, że warto tu przyjeżdżać.
To jak widzę mamę, która przychodzi z dzieckiem takim przedszkolnym, szkolnym, bo dziecko chce zostawić ślad albo zostawiło ślad i, i mama jest zadowolona, że przyszła, zostawiła i y, szkoła się cieszy z tego, tak? No, no, no to warto, tym bardziej, że tak to ja odebrałem moi koledzy, którzy są profesorami z Akademii Sztuk Pięknych, czyli no, mają do czynienia i warto, no przecież przyroda jest rewelacyjna.
Więcej informacji na temat Szumiłowskiej Oazy Kultury znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka galeria stodoła kropka p l. Jak zapewnia Grzegorz Jarzyński, istnieją już plany, aby galeria mogła być czynna systematycznie.
Chcemy uruchomić taki projekt, w którym byłoby miejsce, w którym będzie to wszystko, które, co mamy tutaj możliwość obejrzeć, zgromadzone. Byłoby to też takim magazynem dla, dla artystów, którzy mogą tutaj, jak to się mówi, w cudzysłowie zaparkować swoje prace, a okoliczni mieszkańcy mogliby z tego korzystać i je zwiedzać.
Póki co, za dwa lata Galeria Stodoła znów otworzy swoje progi z kolejnym projektem. My jednak zaprosimy jeszcze Państwa na głębszą kontemplację tematu ekologicznego przedstawionego w niedzielę w Szumiłowie. Szerszą relację z tego wydarzenia pokażemy w jednym z kolejnych programów.